Chcieliśmy sobie legalnie stanąć na parkingu.
Ale nie ma miejsca.
No to nie ma nigdzie miejsca, ani tu, ani na tym dolnym. A dzisiaj zamiast normalnie to tam walimy na Babią, a dzisiaj sobie pójdziemy na Policę, może nawet na Halę Krupową. No nie wiem, czy na Halę Krupową nam się będzie chciało, ale na Policę sobie pójdziemy. No bo tam nas jeszcze nie było. Znaczy ja byłem, ale Michał jeszcze nie był nigdy. Ostro się tu zaczyna, ale to nie będzie dużo ostro. Błyskawicznie szybko wyszliśmy do góry kilkadziesiąt metrów. Tam widać szosę. No i tak się tu idzie. Na Babią będzie dziki tłum. Jeden za drugim będą szli jak na Mount Everest w kolejce. Albo na Giewont. A tutaj jest szansa, że przez cały dzień żywego ducha nie zobaczymy. Ucieszyłem, że wyszliśmy kawałek. A tu znowu schodzimy i
I to tak ostro.
to mocno głęboko. Mocno głęboko. Tam jakieś widoczki są, ale nie za dobre, bo takie powietrze jest przydymione. Jest dość ciepło. No i tam jeszcze kurczę kawałek zejścia będzie. Pierwsza polanka z gigantycznymi borówkami.
Niestety jeszcze puste.
Niebo niebieściutkie. No i dalej lasem, teraz pod górę znowu będziemy się wspinać.
Duże pole borówkowe. Jacyś biegający maniacy.
No. I bojówka.
Bardzo ładnie. Ludzi malutko, można iść. No, nie wiem, czy na filmie będzie widać taterki. My widzimy, ale są mocno zamglone. Się zastanawiałem, czy tam nie jechać, ale chyba dobrze, że nie pojechaliśmy. Bo jak pod Babią, którą tu widać przez te martwe kikuty, nie było ani jednego miejsca na parkingach, na żadnym, ani na górnym, ani na dolnym. No to w Zakopcu to już mogło być w ogóle po prostu tragicznie. Pogoda jest piękna, no więc jest najazd ludzi. No a my jeszcze kawałeczek i będziemy na Policy, czyli na najwyższym szczycie, tym, na który dzisiaj wyłazimy, 1369 metrów bodajże. No i stamtąd tą samą drogą sobie wrócimy do auta. I jak wrócimy do auta, które jest źle zaparkowane, pewnie już będzie laga <laughs> założona.
Tu się rozbił?
To jeszcze z lat 60.
Ten las tutaj to strasznie, kurczę, zmasakrowany. No i tam się w latach 60. o zbocze Policy walnął samolot, wszyscy zginęli. 50 parę osób.
I z ciemności wyłania się tata.
Konającego turystę chcesz nakręcić?
<laughs> Tak.
Oj, stała się jasność.
Opa. I pusto.
Hipisi w górach.
<laughs>
Takie podejście po całym dniu ciężkiej wspinaczki to jest trudne.
I to bardzo.
Potrzebuję tlen.
A to się jeszcze piętrzy. I po co?
A już niedługo.
Jej, w końcu doszliśmy do ostatniego zejścia. Już kończymy. Wychodzimy w jasność.
Nie spotka się fajniej.
No.